Cześć, tu Marek z Trybu Solo. Dziś mamy tutaj wielkie pudło i nie jedno, bo to jest pudło, jakiś artbook i dodatek gry, która nazywa się Genshin Tarot. To jest gra wydana przez Brother Ming Games. Dziękuję Brother Ming Games za przesłanie egzemplarza do recenzji. Genshin Tarot jest kooperacyjną grą, która bazuje na grze wideo o nazwie Genshin Impact. To jest taka gra JRPG, czyli taki japoński RPG, który jest dostępny w formacie, z tego co wiemy, free to play na bardzo różne platformy, konsole, PC i tak dalej. I Genshin Tarot bazuje na uniwersum, na bohaterach tej gry. Jest grą kooperacyjną, w której od 1 do 4 graczy tworzy drużynę i walczy z różnymi potworami i finalnie z bossem. Ta gra ma elementy deckbuildingowe. Przypomina mi troszeczkę taki Aeon's End, gdzie właśnie tworzycie talię, macie różnych swoich bohaterów i walczycie z potworami i bossami. Mamy zarządzanie różnymi zasobami, aczkolwiek ja w tą grę jeszcze nie grałem. Dzisiaj mam dla Was unboxing, będziemy sobie zaglądać do tego pudełka i pokażę Wam, co jest w środku, w tym pudełku, w tym pudełku, w tym artbooku. Zasad nie znam, więc nie oczekujcie żadnych konkretów, jeśli chodzi o samą rozgrywkę. Będzie drugi film w przyszłości, gdzie pokażę już, jak się w tą grę gra i opowiem o moich wrażeniach z rozgrywki. Dziś chciałbym po prostu zajrzeć do tego wielkiego pudła. Na pewno to, co wiem, to to, że gra wygląda fenomenalnie. Tutaj wszystkie grafiki zostały stworzone przez różnych artystów z całego świata, fanów gry Genshin Impact. Wszystko wygląda bajecznie, więc zajrzymy sobie do tych wszystkich tutaj pudełeczek i skarbów. Zróbmy sobie unboxing, a tak jak mówię, drugi film z konkretami, z grą, z zasadami, z wrażeniami z gry będzie w przyszłości. A teraz zajrzyjmy sobie do tych pudełek. Unboxing zaczniemy sobie od artbooka, żebyście zobaczyli, wczuli się w klimat tej gry i zobaczyli sobie te wszystkie grafiki, które tutaj są. Tutaj mamy twórców, z tyłu gdzieś tam są też artyści. I tu mamy różnych bohaterów, którymi będziemy mogli grać w grze podstawowej. Ja w Genshin Impact w grę wideo nie grałem, więc ciężko mi powiedzieć, na ile te postacie, gdzie one tam występują w grze. W każdym razie tutaj to jest tak zrobione, że one odpowiadają jakby arkanom, dużym arkanom z Tarota. Ja na Tarocie też się niestety nie znam, ale jest tak to reprezentowane, bo tutaj mamy Emperor, Hierophant, różne postacie, które występują w Tarocie. Grafiki są super, tu mam jakieś ilustracje, one są robione przez różnych artystów. Tutaj zawsze jest informacja, gdzie tego artystę można znaleźć, jak się nazywa. Ale też bardzo podoba mi się to, że to nie są tylko grafiki, ale jest też opis tego bohatera, co on robi czy w grze i tak dalej. Jakby, jeśli nie znacie gry wideo, możecie troszeczkę tutaj właśnie wczuć się w klimat i w tych bohaterów, żebyście wiedzieli, kim gracie i co to są za postaci. Ilustracje bardzo, bardzo fajnie wykonane, mangowe, no bo ta gra jest w takich klimatach JRPG, czy takiego japońskiego RPG, trochę anime. Bardzo fajnie to jest wszystko zilustrowane.
Tutaj mamy różne potworki, które w grze można spotkać, w grze planszowej. Z różnymi z tymi stworami będzie walczyć, też można sobie coś tam o nich poczytać, ale też w grze wideo oczywiście one też na pewno gdzieś tam się znajdują. Super, super te ilustracje. Jest tego sporo, jakieś różne podziękowania, różni ci artyści, którzy robili te ilustracje. Super, sporo tego jest, ale fajnie, że to jest taki artbook właśnie, w którym można dużo poczytać, nie tylko, że są grafiki i ilustracje, ale też jest dużo takich informacji właśnie dla osób, które nie znają gry wideo. Jest myślę, że to duża taka kopalnia wiedzy o świecie i bohaterach. Teraz zajrzyjmy sobie do podstawki, do pudełka. Pudło jest takie raczej spore i duże. Ładna grafika na okładce, Genshin Tarot. I teraz tak. Pudełko sobie odstawmy gdzieś tutaj trochę na bok. I tu mamy tak, jakąś tam reklamę innej gry tego wydawcy. Mamy instrukcję. Instrukcja jest dosyć sensowna. Ja sobie tam przeglądałem na szybko PDF-a. Ma 17 stron, ale jest tutaj dużo przykładów, grafik, różnych ilustracji, więc wszystko jest fajnie sformatowane i dosyć wydaje się na pierwszy rzut oka sensownie wykonane. Trochę jakichś ilustracji też właśnie z gry. Że instrukcja jakaś straszna nie jest. To mamy różne znaczniki. Mora to jest jakaś taka waluta, którą będziemy wykorzystywać do upgrade'u naszych kart. Znaczniki obrażeń do walki z wrogami, z bossami. Tu mamy znaczniki 6 żywiołów, bo tu występuje w grze 6 żywiołów. To ma jakieś tam znaczenie przy zagrywaniu też różnych kart. Znaczniki obrony, które wykorzystują wrogowie, no więcej znaczników obrażeń. Kolejne żywioły, kolejne obrażenia, a tutaj znaczniki akcji, którymi będziemy oznaczać akcje, które nam zostały, czy które już zużyliśmy podczas naszej tury. Tutaj mamy planszetki bossów. W grze mamy 3 bossów. Każdy ma jakieś unikalne zdolności. Tu mam informacje o punktach życia, tarczach, w zależności od liczby graczy, więc gra się jakoś tam skaluje na różną liczbę bohaterów. Jakiś tam wilk, stwory różne. I z tyłu każdego bossa mamy licznik, czy właściwie tutaj będziemy zaznaczać sobie, którą aktualnie mamy rundę. Mamy 12 rund, żeby pokonać wrogów i dojść do bossa. Wtedy toczymy z nim walkę. Jeśli nam się nie uda na czas, to przegrywamy grę. Bardzo fajnie to wszystko jest zilustrowane i pokazane. Tu mamy planszetki graczy. Planszetki graczy mamy 4. One są w ogóle dwuwarstwowe, co też jest bardzo fajnie, że jak sobie tu damy jakieś znaczniki życia, energii, obrony, to nie suwają nam się te wszystkie znaczniki, czy jak szturchniemy sobie stół, to wszystko zostanie na swoim miejscu. To mamy też wgłębienie na znaczniki mory, czyli tej waluty, którą będziemy wydawać miejsce na różne karty. 4 takie planszetki dla każdego gracza jedna. I co my tu mamy? Plastikowy insert. Insert, z tego co wiem, jest duży w takim sensie, że Jest tutaj dużo więcej miejsca niż kart, które są aktualnie, bo po pierwsze jest miejsce na to, żeby zakoszulkować sobie karty, bo wiem, że część z Was karty koszulkuje, ale też jest miejsce na dodatki, które jeden już wyszedł, a jeszcze w planach są kolejne dodatki do tej gry, więc będziecie sobie mogli te dodatki wszystkie tutaj dodawać. Na początek karty Arkan, czyli karty bohaterów, taki format tarotowy. Je sobie tasujecie i będziecie losować. Każdy gracz ma czterech jakby bohaterów, którymi będzie grał. I talię tych bohaterów sobie miesza, łączy w jeden wspólny deck. Te karty są w ogóle bardzo fajnie wykonane, to tego nie widać może, ale one są takie jakby matowe, nie z połyskiem i mają taką złotą, na filmie może nie widać, złotą taką rameczkę, złote elementy. Bardzo ładnie to wygląda. I z tych bohaterów będziecie sobie losować, którego chcecie, którymi będziecie grać podczas konkretnej rozgrywki. Tutaj mamy karty potworusów różnych. Te z czarną górą to są takie potwory podstawowe, z którymi będziecie walczyć. Też jest ich sporo, grafiki fajne. No ja mówię, ja grę nie grałem Genshin Impact, więc nie wiem na ile, co to są za potwory i gdzie one tam w grze występowały. Ale wizualnie gra bardzo, bardzo mi się podoba. Ja lubię takie klimaty japońskich RPG-ów, jakichś Final Fantasy i różnych anime. A te stwory z tym takim beżową górą to są już takie bardziej zaawansowane. Każdy stwór ma tutaj jakby punkty życia, tu ma punkty mory, czyli pieniądze, które dostaniemy za jego pokonanie. Tu ma siłę ataku, a tu ma liczbę tarcz i ma jakieś tam jeszcze specjalne swoje umiejętności. Tu oczywiście też jest napisane, kto stworzył grafikę na każdej z tych kart. No sporo tych kart, jest sporo tych potworów i w jednej rozgrywce też się nie wykorzystuje ich na pewno wszystkich. Tam się jakąś odpowiednią liczbę tych potworów dobiera, więc tutaj regrywalność też tej gry jest całkiem spora. Mamy teraz tak, tutaj mamy przekładki na karty czy bohaterów, czy na karty bossów, statusów. Możemy sobie to wszystko posortować. Każdego bohatera mamy za odpowiednią przekładką i potem jak losujemy sobie kim gramy, no to łatwiej jest nam wszystko tutaj w pudełku odnaleźć. Też bardzo fajny pomysł, że te przekładki dla wszystkich bohaterów i dla wszystkich kart mamy. I tu mamy różne karty. Tych kart jest naprawdę cała, cała masa. Każdy bohater jakby tutaj ma swoje unikalne karty i karty tych wszystkich bohaterów łączymy, bo każdy gracz gra czterema bohaterami, więc karty tych czterech bohaterów łączymy w jeden wspólny deck i to jest talia, z której będziemy dobierać karty podczas gry. I te karty też będziemy mogli sobie upgrade'ować. Te karty mają taką wersję swoją podstawową, czyli mają po prostu czarne tło, a te karty z taką złotą rameczką to są ulepszone wersje tych kart podstawowych. Podczas gry też będziemy sobie mogli karty ulepszać. Kart jest cała masa, one jakoś tam się powtarzają, ale jak mówię, każdy bohater ma unikalne karty.
Super grafiki na tych kartach są. Nie wiem, czy widać w klimacie właśnie gry. Cała masa, to trzeba sobie wszystko właśnie jakoś wziąć i jakoś sensownie posortować, poukładać. Tutaj mamy jeszcze woreczki strunowe, żeby móc sobie wszystkie te znaczniki, które wypstrykamy, jakoś tam sensownie posortować. Jeszcze więcej kart <laughs> dla wszystkich tych bohaterów. Tych bohaterów jest ponad 20, więc tych kart też jest cała, cała masa. Mówię, ilustracje, klimat bardzo, bardzo mi się podoba. Teraz mamy tak. Kolejne karty z tymi wszystkimi zdolnościami. Tu mamy karty pomocy z różnymi żywiołami, jakie dają efekty, jakie połączymy i z przebiegiem tury. Tu mam jakieś karty dla bossów, z tego co kojarzę. I karty umiejętności. Każdy z bohaterów ma taką swoją jakąś unikalną umiejętność, którą też będziemy mogli odpalać. I to są te ich jakby startowe umiejętności, niezależne od kart akcji, które każdy bohater będzie posiadał. Super te ilustracje są, bardzo ładnie wykonane. No to wiem, że to robiło bardzo dużo osób, właśnie rysowało takich fanów, artystów te ilustracje do tej gry, bo one nie są wzięte żywcem z gry. I tu mamy statusy, jakiś tam freeze, burn, dash i overheat, czyli pewnie różne statusy, które nasi bohaterowie będą mogli podczas gry dostać, zdobyć albo no po prostu mieć. I to są takie karty jeszcze, nie wiem jak to nazwać, jakieś tam wydarzeń czy czegoś takiego, które co rundę będą losowane. Wiem, że niektóre mają pozytywne efekty dla nas, niektóre mają negatywne. I one sobie leżą na planszetce bossa i są co rundę tam w odpowiedniej ilości losowane. I co my tu jeszcze mamy? Tu mamy jeszcze znaczniki, którymi zaznaczamy punkty życia, energię i obronę. Tak jak mówiłem, planszetki są dwuwarstwowe, więc jak sobie tutaj to włożymy, to nic nam nie będzie się przesuwało i jeździło. O, możemy sobie tutaj dać, poruszać i wszystko się fajnie trzyma. Takie ładne są, przeźroczyste, fajnie wykonane. I mamy kości. Wiem, że niektórzy tam chyba wrogowie czy bohaterowie, na pewno bossowie używają tych kości do określania, jaką akcję w czasie swojego ataku będą wykonywać. Te kości mają na ściankach różne żywioły. Wiem, że oni też planują właśnie zwiększyć jakby też użyteczność tych kości w kolejnych dodatkach, żeby tutaj jeszcze jakieś akcje bohaterów też tam troszeczkę od nich zależały. I to tyle, jeśli chodzi o zawartość podstawki. Ja sobie teraz to wszystko jakoś na szybko posprzątam i za chwilkę pokażę Wam jeszcze dodatek. Tak prezentuje się dodatek, malutkie pudełko, w którym są już tylko i wyłącznie karty. Mamy tutaj, będziemy mieli nowych bohaterów.
Tu mamy kolejne przekładki dla tych bohaterów, których znajdziecie w pudełku, żeby sobie wszystko można było przełożyć do pudełka z podstawki i jakoś tam fajnie posortować. Tu pokazane, jakiego żywiołu używa dany bohater. Kolejne takie tarotowe karty, z których możemy sobie losować bohaterów. Patrzcie, ilu kolejnych bohaterów mamy do dyspozycji. A te grafiki, no sami powiedzcie, są naprawdę super. Bardzo, bardzo fajne. I tutaj mówię, kolejni bohaterowie do wykorzystania w rozgrywce. Tak jak wcześniej było, każdy z bohaterów ma jakieś swoje karty. Karty, z których będziemy tworzyć talię i które będziemy sobie dokupywać podczas gry, z różnymi atakami, akcjami i tak dalej. Koszt kart w prawym górnym rogu. Bardzo fajnie, ale tego jest cała masa. Jak to wszystko sobie człowiek połączy, ten dodatek i tą podstawkę, to naprawdę tych kart jest tutaj jakaś <laughs> szalona ilość, specjalne umiejętności wszystkich nowych bohaterów. Sporo tego. Tej grafiki z tyłu też. I ciąg dalszy kart akcji dla naszych wszystkich bohaterów. Sporo tego. Więc tak wygląda zawartość Genshin Tarot, podstawki i pierwszego małego dodatku. Tak jak mówiłem, plan jest taki, żeby tych dodatków było więcej. Co w tych dodatkach kolejnych będzie, to nie wiem, czy tam będą bohaterowie. Na pewno będą bohaterowie, ale też czy będą jakieś może potwory, czy nie. Do tego na ten moment jeszcze nie wiem. Link do strony Brother Ming Games zostawię w opisie do tego filmu. Będzie też tam link do mojego Twittera, Instagrama, Facebooka. Zachęcam do odwiedzenia. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten film Wam się podobał. I tak jak mówiłem, film z rozgrywką, czy tam zasadami gry i z moimi wrażeniami będzie później też na moim kanale. To był na razie tylko unboxing. Dzięki za uwagę. Cześć!